Siema, z tej strony Uczony Wódka. W dzisiejszym filmie przedstawiałem top 3 TXT do PvP. Zostawcie suba, lajka, dzwona. No i zapraszam was na rekrutację do mojej gildii WIT. Aktualny stan to jest 30 osób. I to by było na tyle. Zapraszam was na materiał. Nara!
Dla mnie pas naraz pożeram grama. Paczka za dwa koła to wpierdalam bada. Ten soczek to robią gumisie. Dwie karty i tablet i zwiję. Mi podaj, to najem się życiem. Ty czekaj, czy ja właśnie kwit zarobiłem? O, chyba zarobiłem kwit on the street. Gonię pakiet, bo gonią mnie pasy trzy. Śledzę bitcoin, obserwuję, jak rośnie mi income. Gwizdnął jakiś człowiek, chyba muszę se już iść stąd. O, chyba zarobiłem kwit on the street. Gonię pakiet, bo gonią mnie pasy trzy. Śledzę bitcoin, obserwuję, jak rośnie mi income. Gwizdnął jakiś człowiek, chyba muszę se już iść stąd.
Czasami przyspieszam, czasami trochę zwalniam. Coding, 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 potem trochę gładka. Życie to pułapka, ty odbity chody to lata jak kalka. Haha, koniec pana, mój ból, który daje mi świat. Martwię się tylko, jak zrobić ten jebany hajs. Chwila, rzucę sobie złoty czek. Jestem chory, lepiej nie dotykaj mnie. Ciągle gram, ciągle gram, ciągle gram. Wokół ludzie, ale ja w głowie sam. Skracam życie, wrzucając kolejny gram. Hoshi, chyba zarobiłem hajs.
O, chyba zarobiłem kwit on the street. Gonię pakiet, bo gonią mnie pasy trzy. Śledzę bitcoin, obserwuję, jak rośnie mi income. Gwizdnął jakiś człowiek, chyba muszę se już iść stąd. O, chyba zarobiłem kwit on the street. Gonię pakiet, bo gonią mnie pasy trzy. Śledzę bitcoin, obserwuję, jak rośnie mi income. Gwizdnął jakiś człowiek, chyba muszę se już iść stąd.
Pyta się, co u mnie, pomysł w głowa mi wiruje, bo wrzuciłem trochę proszku. Oh shit, znów latuję po niebieski witamin. Widzę świat tak green screen, jak tak szybko łapię wkrętkę. Serce napierdala, ja zarzucam setkę. Zamknij mordę albo zacznij grać.